Witam Państwa serdecznie. Drodzy Państwo, na tej rodzinie pszczelej ostatnio nagrałem taki krótki serialik. To wszystko zostało uczynione dziełem przypadku. Wczoraj została tu poddana matka, wypuszczona i zabrane dwie matki, jedna stara, druga młoda, z cichej wymiany. I drodzy Państwo, intencją tego przeglądu jest, no pięknie wygryzły wszystko, intencją tego przeglądu jest stwierdzenie w ulu, czy ta matka poddana żyje, czy nie. To jest najważniejsze. No i drodzy Państwo, chciałbym to uczynić jak najszybciej i postąpię tak. Zwężę uliczki, bo są dość szerokie. Przypominam Państwu, że w tym ulu na wzór dziupli z górnym wylotem pięć centymetrów niżej górnej beleczki realizuję program jak waroza sobie poradzi z dwutlenkiem węgla zalegającym w tej studni ulowej. No tu nie stwierdzam matki. I proszę Państwa, takie coś trzeba realizować bardzo powoli, żeby nie wypłoszyć matki, żeby nie za- zaczęła biegnąć, bo to może doprowadzić do jej okłębienia i ścięcia. Według literatury. Niedobra sytuacja. Tu założyły matecznik i to wszystko pachnie tym, że tu matka mogła zostać nieprzyjęta.
Hmm. Nieprzyjęta albo nieakceptowana. Niedobra sytuacja. Po zabraniu tych dwóch matek zaraz pszczoły były bardzo agresywne i może się pospieszyłem z tym, że bardzo szybko dałem po zabraniu dwóch matek matkę wygryźć. Może to był błąd mój. To słońce zgasło, nie mogę stwierdzić istniejących jajeczek nowych. No i niedobra sytuacja. A mogłem jeszcze ją podtrzymać w ulu, aby ją nie wygryzły, nie dały rady wygryźć. Najprawdopodobniej tą matkę ścięły, coś podobnego. Następna miseczka matecznikowa. Taką mateczkę straciłem. Hmm. Aż mi niedobrze się zrobiło.
Rodzina, która nie posiada dosłownie czerwiu otwartego, nie przyjmuje matki. Rodzina osierocona. No miałem takie przypadki. Nie myślałem, że kiedykolwiek jeszcze takiego czego doświadczę. Tak, następne miseczki matecznikowe. Następne. Co za kanalie. Coś okropnego. Co za kanalie. Coś okropnego. No i kolejne przykre doświadczenie, że za bardzo się pospieszyłem, że umożliwiłem ją bardzo szybkie wygryzienie. A mogłem jeszcze jeden dzień zaczekać. No ale po schwytaniu dwóch matek, czy mogłem mieć z, z, złudzenie jakieś, że mogą nie przyjąć? To się bardzo rzadko zdarza. Gdy innym pszczelarzom wpuszczają matki nieunasienione i od razu są przyjmowane. Coś okropnego.
Coś niebywałego. Liczyłem się z tym, że tu będzie masę naczerwione już przez nową matkę, a tu nie ma nic. No jeszcze to będę grzebał drugi raz. Dokładnie przeglądał, patrzył. Co za kanalie. No chyba, że matka siedzi na ścianie ula. I też tak może być.
Niebywała historia. No, pszczół jest niedużo. Także tu nawet nie ma sensu patrzenie za jajkami dodatkowymi, bo matka czerwiąca siedzi na plastrze. I ona była duża. Nie było możliwości jej nie zobaczyć. Była w klateczce przy tych dwóch matkach zamknięta. Nie zauważyłem wrogości pszczół do niej. Pszczoły niechcianą matkę. Następne miseczki matecznikowe czy mateczniki, miseczki. Nie zauważyłem żadnej wrogości, żeby to kratkę oblegały, chciały zgryźć. I tu tak jakby robiły kółeczko do czerwienia. Hmm.
No ciężka sprawa. Jest matka, drodzy Państwo, jest matka na środku plastra. Widzicie, jest matka, więc zabieg się udał. Jednak zmalała deko, jednak została przyjęta, ale i miałem takie sytuacje, że osierocone rodziny matki nie przyjęły. I bałem się, że to znów mi się powtórzyło, ale na szczęście jest. I proszę Państwa, proszę zauważyć to. Matka przyjęta, rodzina pszczela z niej jest niezadowolona i dlatego zakłada te mateczniki. No troszkę jest wymęczona, widzę, że dały jej popolić. Szukam, może drugą znajdę. A i tu miseczka matecznikowa na dnie. Proszę Państwa, że te miseczki matecznikowe pozakładane, to znaczy, że w ogóle im ta matka nie leży. No ale musi, muszą ją przyjąć. Inni nie dostaną. Już się przestraszyłem, bo już tam pan ze, z końca Polski jedzie po nią, a tu po tą młodą, a tu ze starą coś się stało. I proszę Państwa, szczęśliwie się ten thriller pszczeli skończył dla mnie, że doszło do tej wymiany, że wewnątrz pasieki ta selekcja odpowiednio przebiega.
No i matka wkrótce zacznie czerwić. No jeszcze prawdopodobnie świty nie ma. Nie chcą ją pszczółki zaakceptować. No po prostu, proszę Państwa, coś podobnego jak w naszym rządzie, gdzie jeden drugiego nie chce zaakceptować. Sięgają po różne triki, że nawet, no nie będę mówił co. No i proszę Państwa, ten cały eksperyment bardzo fajnie wyszedł. Za chwilę pójdziemy zobaczyć, czy matki, które zostały usunięte z ula, czy jeszcze dychają, czy nie. Zaraz to zobaczymy, zaraz Wam pokażę. I proszę Państwa, coś tu jeszcze mi nie gra. Muszę tu zmienić beleczkę na szerszą. O, tak może być. I proszę Państwa, teraz zobaczymy, jak sytuacja wygląda z matkami pszczelemi, które wczoraj zaizolowałem. Proszę Państwa, no także do tego thrillera mogłem dołączyć jeszcze ten odcinek, ten dramatyczny z przyjęcia matki. Może to zrobię, zmieniając yy, numerację. I proszę Państwa, widzicie, to wszystko jest ocieplone, żeby jakieś ciepło się tu nie przedarło. No i tu matki pszczele, proszę Państwa, ciasto cukrowe miodowe. Nie musimy się bać, że ono się, drodzy Państwo, roztopi, bo ono jest bardzo odporne na topienie. Popatrzcie się na matkę M. Na opakowaniu matka młoda, ta energiczna, ta, która tak podskakiwała, latała w chwytaku, i matka stara, która się dobrze też trzyma. I prawdopodobnie ta stara matka nie czerwiła z braku pokarmu. Towarzystwo pszczele z niej nie było zadowolone, no to ją chciało wymienić. No ta matka stara jest też bardzo ruchliwa. Ta druga, co nie ma literki M na klateczce.
Także tu nic straconego. I matka stara ma trzy opiekunki i młoda trochę więcej. Także to pięknie wygląda i proszę Państwa, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.